Niektórzy są uzależnieni od palenia, inni od picia alkoholu, a ja jestem uzależniony od czystego powietrza. Już od ponad 4 lat mam u siebie w domu filtr powietrza, po prostu oczyszczacz. I w sumie to na początku, przed zakupem sam się zastanawiałem, czy to ma w ogóle jakikolwiek sens i czy to da jakąkolwiek różnicę. No ale muszę przyznać, że moje zatoki i płuca po tych kilku latach już się przyzwyczaiły do tak wysokiej jakości powietrza, że jak tylko gdzieś wyjdę na dwór i na przykład otoczenie jest dosyć mocno zadymione, no po prostu dym z kominów leci, bądź spaliny ze starych samochodów, to ja wtedy dosłownie nie mogę oddychać i robi mi się niedobrze. Ciekawa rzecz, jaką zaobserwowałem, to jest też to, że ludzie po prostu bardzo bagatelizują jakość powietrza i mówią, że aj tam, bo trochę dymu nikomu nigdy nie zaszkodzi, ale tak naprawdę zła jakość powietrza realnie skraca długość życia i też po prostu pogarsza jego jakość. Dodam jeszcze, że takim naocznym efektem działania jest po prostu bardzo gruba warstwa kurzu na filtrze, która zbiera się po kilku tygodniach czy miesiącach. Lepiej oddychać czystym powietrzem niż brudnym, tak samo jak lepiej pić czystą, przefiltrowaną wodę niż wodę z kałuży. A wracając tak jeszcze typowo do oczyszczacza, no to ja też uważam teraz po tym czasie, że to jest tak naprawdę niezbędne urządzenie w domu na poziomie na przykład lodówki. Tym bardziej, że tak naprawdę zakup takiego oczyszczacza można traktować jako inwestycję w swoje zdrowie i długość życia.